W Domu Krawca zorganizowane zostało spotkanie wspomnieniowe Śnieżnika. Uczestnicy mieli okazję zarówno przypomnieć sobie o tej części historii Ziemi Kłodzkiej dotyczącej byłego Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Turystycznej Śnieżnik, jak i odsłonić ginące karty historii dzięki swoim wspomnieniom.
Zależy i mnie, i całemu Towarzystwu Miłośników Ziemi Kłodzkiej, żeby wydobywać z tych zakamarków historii rzeczy, które są godne tego, żeby o nich pamiętać i je przypomnieć, i żeby to zrobić w sposób jak najbardziej spektakularny. No więc zwołałem spotkanie, ale motyw tego spotkania jest bardzo ciekawy i prozaiczny troszkę. Przechodziłem mostem żelaznym po powodzi i patrzę, godło Śnieżnika. To wspaniałe godło jest dalej po drugiej powodzi, po wszystkich zawieruchach, dalej nienaruszone, piękne, z niebieskimi e, motywami e, widnieje. Przedsiębiorstwo turystyczne, które było największe w historii Ziemi Kłodzkiej, w sensie swojej branży turystycznej i nie tylko, bo wojewódzkie, które miało taką markę, że liczyło się w kraju, nas szanowali wszyscy, od Warszawy do sąsiadów. Jestem dumny z tego powodu, że e, kiedy byłem dyrektorem przez siedem lat tej firmy, tysiąc trzysta ludzi zatrudnienia, że zawsze mówiono o tej firmie pozytywnie i twórczo.
Były to czasy, kiedy no, stanowiliśmy taką jakby większą rodzinę. Nie było panowania, byliśmy wszyscy sobie, że tak powiem, bliscy. Każdy, jeden, każdy o drugim wszystko praktycznie wiedział. Służył jeden drugiemu wsparciem i no, mile wspominamy tamte, tamte czasy.
Jako jeden z najstarszych przewodników miałem okazję współpracować wielokrotnie ze Śnieżnikiem. Przeprowadziłem bardzo wiele imprez organizowanych przez Śnieżnik. Znałem prawie wszystkich dyrektorów, zaczynając od Stefana Skarżyńskiego, wspaniałego człowieka. Szkoda, że nie ma go w Encyklopedii Ziemi Kłodzkiej, bo sprawdzałem. Tak zresztą jak i innych dyrektorów. Szkoda, że nie ma Śnieżnika. Szkoda, że nie potrafiliśmy go utrzymać, bo skoro likwidowano wojewódzkie przedsiębiorstwo Śnieżnik, to mogliśmy jednak wrócić do jego czasów, kiedy utworzono go właśnie w powiecie kłodzkim i trzeba było go reaktywować i trzeba go było utrzymywać do dnia dzisiejszego.
Od czasu likwidacji Śnieżnika powstało tu wiele różnych towarzystw i stowarzyszeń regionalnych czy turystycznych, ale jak niektórzy z rozmówców podkreślali w czasie spotkania, żadne z nich nie spełniło w rezultacie takiej roli, jak spełniał Śnieżnik.